Gontarek Andrzej wita. dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Teraz będzie Rakutowo trzynaście. Trzynastka podobno nieszczęśliwa liczba. Nie dla mnie. Teraz powiem tak, coś o tym streamingu, czy tam streamingu, już nie wiem, jak to tam się dokładnie, angielskiego nie znam. On ma i plusy, i minusy. Jeżeli będzie nadawane to na żywo, jak już światłowód tu podłączą nam pod dom z jakiejś porządnej firmy, nie fiki-miki, bo tu przysyłają różne fiki-miki właśnie, wkładają do skrzynek i tu o, o, T-Mobile i to i tamto, jak będzie dobra szybkość, to się będzie nadawać na żywo. I wtedy rodzina nawet nie będzie musiała dzwonić. Po co? Szkoda pieniędzy. Wystarczy, że wejdzie na YouTube lub na Instagram lub na Facebooka i na żywo będzie widziała Andrzeja Gontarka, co on robi. Teraz pójdzie Andrzej Gontarek po trochę drzewa, żeby było ciepło w domku. Później sobie poogląda jakiś tam coś na YouTubie, a może niekoniecznie, może wiadomości trzeba by zobaczyć. Po, kiedy będzie paliwo po dziesięć złotych. I wtedy ten streaming będzie potrzebny, bo nawet jeździć nie będzie za co. Także to jest Rakutowo trzynaście, tamten film już leci, Rakutowo dwanaście, zaraz będzie zapisany i ukazany. Długi film to jest, nie wiem dlaczego taki długi i nie wiem o czym, już zapomniałem, za dużo piję widocznie. Dawno pan Przemek Przemek nie komentował żadnego filmu, pierdziałem ostatnio w stołek i srałem do wiadra, to to zapamiętałem, a trzeba jeszcze jakieś inne komentarze zobaczyć, bo to się zapisuje w różnych, o tu opublikuj, Rakutowo dwanaście, premiera zaraz będzie, tak, poprzedworzono dziewięćdziesiąt pięć procent, tutaj y, Rakutowo jedenaście dwóch ludzi wyświetliło, Rakutowo dziesięć, y, jedenaście, Rakutowo dziewięć, dziesięć, Rakutowo osiem, czterdzieści dwa. Co ja tu miałem zobaczyć? A, komentarze, bo tu też są komentarze. Można wejść. Twój robił, Johnny Bravo, twój robił to samo, co ty, siedział, szczekał i pierdział w stołek, niestety genów nie oszuka. Szczekaj dalej, też Johnny Bravo, to osiem godzin temu było. Johnny Bravo siedemnaście godzin temu, szczekaj dalej, bo nic innego nie potrafisz. Michał Dubnik, jeden dzień temu, edytowany, ale nie wiem dlaczego. Piękny jesteś, jakieś tutaj fiki-miki, te buźki, idealny kandydat na prezydenta. Johnny Bravo jeden dzień temu, niestety, ale niżej to, co prezentujesz swoją osobą, nie da się zejść. Aha, to pod filmem Rynsztok. Yy, Michał Dupnik jeden dzień temu. Gontarek będzie, baby będzie obserwować, uwaga kobiety, majtek nie wywieszać, bo Gontarek ukradnie. To było jeden dzień temu Michał Dupnik i Przemek Przemek dwa dni temu. Tak to prawda, jesteś zwykłym błaznem i wariatem. Także tu się wszystko zgadza.
Także Gontarek Andrzej, podobno błazen, czy coś tam. Pozdrawiam tu na Facebooku. Kogo tu mam na Facebooku teraz? Pozdrawiam kolegów z wojska. No i Grzegorza pozdrawiam. Trzymaj się, Grzesiu. Damy radę. Damy radę i tu Rakutowo będzie rozreklamowane na całym świecie. Gontarek Andrzej pozdrawia ze stwórcą na radzie, czy to przez błazna, czy przez wariata. To w sumie jest za bardzo nieistotne. Ważne, że reklama jest. To jest reklama jest dźwignią handlu. Wy myślicie, że tutaj jest towar, którego możecie nie sprzedać, bo nie macie pojęcia o, o tym, jak można zostać menadżerem. Czy wy potraficie coś sprzedać? Nie, wy tylko potraficie narzekać. A Gontarek Andrzej ma chociaż takie sobie, proszę Państwa, fiki-miki. Takie sobie fiki-miki Gontarek Andrzej ma. Certyfikat ma. Proszę Państwa, ukończenia Akademii Sprzedaży Greenjoy. To już nieważne jakiej firmy, byłem na paru szkoleniach, Beatka ze mną też była. Ostatnie szkolenie i egzamin było w restauracji Wiking, to jest w Licheniu. Przez okno było widać kopułę bazyliki. I to jest tak, ukończenie Akademii Sprzedaży Greenjoy w zakresie szkoleń produktowych wiodących dostawców z branży ogranicze, ogrodniczej oraz technik profesjonalnej sprzedaży. Prezes zarządu Greenjoy Wiktor Kaczmajow, Brodo, miejscowość Toruń, dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące trzynastego. To już wtedy zostałem technikiem profesjonalnej sprzedaży dzięki panu Ryszardowi. I jeżeli chcesz i jesteś nauczony, to potrafisz sprzedać wszystko. A jak nie potrafisz, to siedź na dupie i przytakuj. Nie ma miedzi, to się w domu siedzi. Przysłowia mądrością narodu. Pamiętajcie o tym. Kto się modli pod figurą, ma diabła za skórą. Przestańcie wierzyć w te figurki i obrazki. Ile w Polsce jest matek boskich? Jasnogórska, Ostrobramska, Jedna pani, Matka Boga, ma tyle nazw. Każdy ma swoją. Bo każdy, każdy musi mieć swoją Matkę Boską. To ile tych matek jest? Wielomatko? I tu w tym wszystkie te rzeczy są potępione, żeby pewnych rzeczy nie wielbić. Nam zmieniono przykazania, żeby usunąć te figury i obrazki, ale to już tam nieistotne. Niech ktoś sobie poczyta stare przykazania w internecie, jakie były. Jakie były na tablicach mojżeszowych. Marcin dobrze to wszystko wiedział i wie, dobrze zna historię. Ja nie wiem, czy to zaraz tu od razu znajdę. Księga Mojżeszowa, Księga Wyjścia. Gdzie te tablice są? Ale to mówię w internecie, niech sobie każdy znajdzie. Kamienne tablice, jak są wykute. Znowu długi film, zupełnie niepotrzebny. Gontarek Andrzej pozdrawia ze Stwórcą na razie.